Macica jest wywrócona na drugą stronę i zwisa poza ciałem.
Inside out and is now hanging.
Yeah, that's bad.
Kiepsko.
Oh, she's going down.
Uh-oh, she just went down.
Upadła.
Be nice and easy, Erin.
Spokojnie, już dobrze.
Yeah, there you go. There you go. Here, I'm going to help keep her down.
Pomogę ją przytrzymać.
We're going to put your towel underneath it.
Podłożymy pod spód ręcznik.
It's full of debris.
Macica jest bardzo zabrudzona.
We got to get that all clean.
Musimy ją oczyścić.
Can you bring me the sleeves and the iodine thing?
Podasz mi rękawice i jodynę?
How's she doing, Logan? Okay so far?
Co z nią? Na razie dobrze?
Good.
Tak.
We got to get it in. That's the main goal right now.
Trzeba wcisnąć macicę do środka.
I got to be really careful not to use my fingers and put a hole in it.
Muszę działać ostrożnie, żeby jej nie przebić palcami. To byłby koniec.
That would be the end of the uterus. Oh, there was a good push.
That was a good push.
Teraz dobrze poszło.
We got to pull her legs straight back, Logan.
Wyprostujmy jej nogi, pchnijmy ją na brzuch.
Push her back on her belly. Make sure she don't get up.
Nie może wstać.
There.
Prawie.
Still back.
Trzymaj.
We're getting there. Okay, stay there, Logan.
That's better.
Now we got a chance.
Teraz mamy szansę.
Oh yeah, much better.
O wiele lepiej.
All right, now we'll put our stitch across there.
Założymy szew.
The gravity is actually holding the uterus.
Grawitacja nam sprzyja.
This is just our secondary means of keeping it in.
To tylko zabezpieczenie.
This is a steroid called dexamethasone.
Podam jej steryd, deksametazon.
This will help with all the swelling that is going to happen after all the trauma that just happened in the back.
Zmniejszy obrzęk powstały w wyniku całej tej traumy.
We got the uterus in. Oh, yeah. I think she definitely needs to get in the barn tonight, so okay, we'll see if we can rock her up here.
Umieściliśmy macicę w środku. Krowa powinna spędzić tę noc w oborze. Spróbujemy ją podnieść.
Come on, girl.
Come on, girl. Come on, it's best for you to get up and walk, sweetie.
Powinnaś wstać i się poruszać.
Yes, it is.
Tu jest zbyt zimno.
It's too cold out here. Could you check the temp, honey?
Zmierzysz jej temperaturę?
Oh, wow. She's 93 degrees. She's hypothermic as hell.
33,9, hipotermia.
She's by no means out of the woods. We got the storm coming in on us.
Niebezpieczeństwo nie minęło. Nadchodzi burza.
She's gonna freeze to death out here.
Zamarznie tutaj.
Make you a nest.
Zrobimy ci gniazdko.
We got this cow's prolapsed uterus back in, but she's not wanting to get up on her own, and she is really losing body heat fast.
Umieściliśmy macicę na miejscu, ale krowa nie chce wstać. Szybko się wychładza.
We've got to get her into this barn or she could freeze to death.
Musimy zabrać ją do obory, bo inaczej zamarznie.
We're going to warm her up from the inside out.
Ogrzejemy ją od wewnątrz.
This water is 105 degrees.
Woda ma 40,5 stopnia, a krowa niecałe 34.
She's 93. Hopefully we can start building on her temperature here.
Będziemy stopniowo podnosić jej temperaturę.
Freezing. Pull the tubes. We'll see if we can rock her up here.
Wyciągnij rurki. Spróbujemy ją podnieść.
Come on, try.
Come on, come on, come on, come on. No, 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 go! Come on.
We got to use the loader to get her into the barn.
Musimy użyć ładowarki.
The storm is bearing down on us.
Zaczyna się burza. Krowa ma 34 stopnie, a norma wynosi 38,9.
She's 93 degrees. Normal's 102. We are in crisis mode right now. Now come at her a little bit.
Odrobinę do przodu.
Oh, okay.
Stop.
Good.
Przechylamy. Dobrze.
Okay, good.
Okay, go ahead and tip.
W dół.
Good. They're working on getting the heater. I put 2 bottles of sugar water
Właściciele starają się zorganizować ogrzewanie.
Okay.
up on my defrost on high.
Przygotowałem dwie butelki wody z cukrem.
That will help increase her body temperature a little more quickly.
To pomoże jej szybciej podnieść ciepłotę ciała.
We're using any and everything we can that's available to us.
Używamy wszystkiego, co mamy.
Now let's get that tarp over her and funnel in some heat.
Osłońmy ją plandeką i skierujmy na nią ciepło.
There we go. I'm going in. I'm going to take her temp.
Zmierzę jej temperaturę.
She's already gained 3 degrees.
Już podskoczyła o 3 stopnie.
I'm going to get the IV ready.
Przygotuję kroplówkę.
Easy girl.
Nope, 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 nope.
Okay, Erin, I'm in.
Wszedłem.
I'm in, babe.
She's breathing funny, honey.
Dziwnie oddycha, ma drgawki.
Just having a seizure. Yep.
She's so pale.
Jest strasznie blada.
I'm going to take her temp again.
Zmierzę jej znowu temperaturę.
She's 92.6.
33,7, spada.
She's going down.
Please don't give up.
Nie poddawaj się, proszę.
It's okay, Stace. Her heart's still beating. She's still breathing.
Serce wciąż bije, krowa oddycha.
I still think we should push that calcium in her.
Powinniśmy podać jej wapń.
She's so cold still.
Wciąż jest zimna.
From what her color looks like, it's so pale.
Ma bardzo blade śluzówki.
I worry that her uterine artery possibly did break, you know, before we got the uterus in.
Obawiam się, że mogła dostać krwotoku, zanim umieściliśmy macicę w środku i się wykrwawia.
And I feel like she may be bleeding out. I know your cows are so important to you.
Wiem, że krowy są dla państwa bardzo ważne.
I'm sorry.
Przykro mi.
I don't want to suffer.
No, I know.
Nie chcę, żeby cierpiała. Wiem.
She's gone, Stace.
Odeszła.